Ja chciałem pogratulować na początku gospodarzom tego zwycięstwa. Mecz może nie był na jakimś tam oszałamiającym poziomie i szczególnie w naszym wykonaniu wiedzieliśmy, że, że szaty kadrowe, których chciałem dokonać, a nie za bardzo mogłem. Chciałem kilku zawodnikom też dać odpocząć. To akurat nie jest w naszym przypadku możliwe. I gratuluję gospodarzom, chociaż yy, powinien powiedzieć może, że gratuluję gościom, bo dla mnie to jest wielką zagadką, dlaczego, dlaczego my akurat jesteśmy gościem yy, i tutaj zastanawialiśmy się, dlaczego ten mecz akurat nie odbywa się w Radzyniu, ale to już jest temat może nie na tą konferencję, tylko, tylko na, na inną rozmowę. Uważam, że szybko strzelona bramka trochę też popsuła nam to, co sobie założyliśmy, ale mimo wszystko wygrał dzisiaj zespół lepszy. Dziękuję.
Może ja odniosę się do, do tego, dlaczego graliśmy na arenie. Rozmawiałem z prezesem L Z P N-u, panem Zbigniewem Bartnikiem, który powiedział, że kluczem jest wyższa pozycja w tej samej klasie rozgrywkowej. I oddaję głos panu Pawłowi Kamińskiemu.
A czyli od września było odwrotnie. Rozumiem.
Dziękuję za gratulacje. No tak, muszę się zgodzić tutaj z trenerem, bo faktycznie mecz nie stał na jakimś tam bardzo wysokim poziomie. Nie wiem, czym to było spowodowane, czy, czy, czy może ta pogoda tak troszeczkę zadziałała na naszych zawodników, w ogóle na wszystkich zawodników tak ospale. A co do meczu, no wynik cieszy, gra troszeczkę mniej. Mówię, w pierwszej połowie daliśmy zagrać zawodnikom, którzy, którzy troszeczkę mniej grali. Mieliśmy nadzieję tutaj z trenerem Sawą, że, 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 że to troszeczkę będzie inaczej wyglądało z ich strony. Czy się sprawdzili, no to, to troszeczkę tak może za bardzo na gorąco, żeby to gdzieś tam komentować i analizować, będzie czas na to, ale mówię, no wynik cieszy, trzy jeden, jesteśmy w finale, przede wszystkim to o to chodziło, że, że, żeby wygrać. Mówię, mamy jeszcze jeden ważny mecz ligowy, do tego finał, finał, finał Pucharu. Także mówię, też musimy gdzieś tymi siłami odpowiednio naszymi dysponowa-, dysponować, także dziękuję jeszcze raz za gratulacje. Ale mówię, co do meczu, no to też uważam, że, że, że byliśmy stroną lepszą i wygraliśmy zasłużenie. Dziękuję.
Dziękuję za wypowiedź. Proszę o zadawanie pytań trenerom. Proszę uprzejmie.
Krystian Gadaj, portal Lubsport, pytanie do trenera Panka. Tam od razu po zakończeniu pierwszej połowy uciął, uciął pan sobie pogawędkę z sędzią. Czy miał pan jakieś zastrzeżenia do jego pracy?
Nie, nie, wie pan co, teraz no nie można się, że tak powiem, nakręcać i cokolwiek komentować. Wymieniliśmy parę, można powiedzieć tak po koleżeńsku, uwag i to były dosłownie błahostki. Wytłumaczył mi pan Burak, bo, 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 bo może rzeczywiście nie miałem w pewnej sytuacji rację, także to tu nie widzę najmniejszego problemu co do sędziowania.
W jednym czy w drugim przypadku tam można było, yy, można było gdzieś, ale to te emocje to wiadomo, że nie do komentowania to jest po prostu.
Rozumiem. Teraz pytanie do trenera Kamińskiego. Tak odbiegając od dzisiejszego meczu w sobotę gracie z Tomasowią. Jeżeli wygracie, no to Lublinianka się utrzyma. Czy będziecie chcieli pomóc rywalowi w Akaloniemu?
Szczerze powiedziawszy, to tak yy, mało nas to interesuje, kto się utrzyma, kto się nie utrzyma. No mówię, na pewno podchodzimy do tego meczu yy, z takim nastawieniem, żeby go wybra- wygrać. Mamy gdzieś tam założ- założony swój, swój cel i, i skrzętnie go gdzieś tam realizujemy. Yy, na pewno chcemy, chcemy wygrać tą rundę. To jest też oprócz pucharu, tak gdzieś tam jest taki drugi nasz cel. No mówię, no, na chwilę obecną mamy dwa punkty przewagi nad Stalą Rzeszów. Także mówię, jeżeli utrzy, jeżeli to da utrzymanie Lubliniance, no to, to też gdzieś będzie podwójna radość. No na pewno wychodzimy w najmocniejszym składzie z zamiarem, z zamiarem wygrania tego meczu.
Czyli żadnych rewolucji w składzie raczej się można przy sobocie nie spodziewać.
Raczej się chyba nie, nie, nie będziemy tutaj gdzieś tam mieszać w składzie. Mówię, to na razie nie, nieźle gdzieś tam funkcjonuje. Gramy fajną piłkę, aby tak dalej.
Ja mam jeszcze pytanie pod kątem przyszłego sezonu. Czy prawdą jest, że w Motorze będzie mógł zostać tylko jeden zawodnik spoza Unii Europejskiej? W pierwszym składzie oczywiście.
No, według mnie, według moich informacji na chwilę obecną tak, że gdzieś ten, ten przepis już został wprowadzony, że jeden z zawodnik spoza Unii Europejskiej będzie mógł być podstawowy, znaczy przebywać na, na boisku. Także trochę tu jest problem, bo, bo ci naj, nasi dwaj zawodnicy z Ukrainy no, no fajnie się prezentują i no ale to zobaczymy dopiero.
No jednemu trzeba obywatelstwo dać i będzie problem rozwiąże. Słyszałem, że jeden z nich ma, ma już y, powody ku temu, żeby takowe dostać.
Jakby to było takie. No zobaczymy,
Trzeba mu żonę znaleźć.
Czyli żadnych przymiarek na razie nie ma, czy Diki, czy Sokolenko w związku z tym.
zobaczymy, tak. Nie, na chwilę obecną no, chcemy, żeby obaj zostali z nami. No, gdzieś tam swoim doświadczeniem tutaj spokojem wprowadzają taką fajną atmosferę w drużynie. Młodzież ma się od kogo uczyć, bo mówię, fajnie to i na treningach wygląda, pełen profesjonalizm.
Orlęta mają ten sam y, problem, prawda?
Dokładnie.
Macie Addisona i macie Melniczuka.
Dokładnie, no i ja bym chętnie, oczywiście jeżeli Addison będzie zdrowy, bym chętnie obu zatrzymał, bo na pewno poziom trzecioligowy prezentują, ale no jest ograniczenie i my na pewno z jednego z nich będziemy musieli zrezygnować, ale tu jeszcze za wcześnie o tym mówić. W przyszłym tygodniu będzie osta-, po ostatnim meczu podejmiemy jakieś tam decyzje i, i zobaczymy. Na dzień dzisiejszy w ogóle o tym, o tym nie myślimy, mamy jeszcze mecz w Świdniku.